Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zalogować się do konta Google na telefonie Sony Xperia 10 VII. Na początku przechodzimy do ustawień. Następnie musimy znaleźć sobie tutaj zakładkę zjechać w dół i znaleźć zakładkę Google. Gdy już to zrobimy, wybieramy opcję Zaloguj się. Następnie zatwierdzamy hasłem naszego ekranu blokady i tutaj możemy się zalogować lub utworzyć nowe konto. Następnie wybieramy, kto będzie korzystał z tego urządzenia, czy my, czy nasze dziecko, a następnie przechodzimy dalej. Tutaj musimy zgodzić się na dodanie tego konta do naszego telefonu. Następnie możemy sobie zdecydować się na włączenie kopii zapasowej lub też na razie nie włączanie jej. I jak możemy zobaczyć, nasze konto zostało już zalogowane do telefonu. Możemy też dodać następne konto, jeżeli już jesteśmy zalogowani, naciskając sobie na strzałeczkę i wybierając opcję Dodaj konto. Znowu zatwierdzamy hasłem do naszego telefonu i tutaj postępujemy tak samo jak wcześniej, czyli logujemy się lub tworzymy nowe konto Google. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle i ja się żegnam. Cześć!